Od początku staraliśmy się kontrolować ten mecz i w pierwszej połowie może nie stworzyliśmy zbyt dużo sytuacji, ale strzeliliśmy bramkę i, i, i e, w miarę, w miarę kontrolowaliśmy ten mecz tak, jakbyśmy chcieli. Natomiast to, co się wydarzyło na początku drugiej połowy, to na pewno coś, co nie powinno nam się przytrafić. Znicz zepchnął nas do obrony, Znicz wyrównał, Znicz miał sytuację na dwa do jednego i musieliśmy naprawdę szybko otrząsnąć się, żeby nie doprowadzić tutaj do jakiejś sensacji. Duże słowa uznania na pewno dla, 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 dla Darka, dla jego drużyny, bo trochę napędzili nam stracha w tej drugiej połowie. Na szczęście, tak jak mówię, otrząsnęliśmy się, pokazaliśmy no, wyższe umiejętności piłkarskie przede wszystkim. Wejście Zaura Sadajewa bardzo pomogło nam napędzić tą y, grę ofensywną naszą. Byliśmy przy tym wszystkim do bólu skuteczni, co mnie też bardzo cieszy, bo, bo z tym nie było najlepiej.
Powiedzieliśmy sobie tutaj wszyscy w szatni razem z zawodnikami, że nie będziemy tutaj się bronić, nie będziemy, będziemy chcieli starać się też Lecha atakować i zagramy otwartą piłkę. No. Okazało się to troszeczkę, no, można powiedzieć, no, niebezpieczne, ponieważ klasa przeciwnika i przeciwnik tutaj nas wypunktował. Wypunktował nas w tej drugiej połowie. I można powiedzieć, w momencie, kiedy naprawdę zaczęliśmy dobrze grać, stwarzać sytuację, kluczowy moment, y, sytuacja w słupek na dwa jeden, jakbyśmy tą bramkę strzelili, może by inaczej się te losy meczu potoczyły, natomiast yy, straciliśmy praktycznie w dziesięć minut z wszystkich akcji, które tutaj przeciwnik zrobił, trzy bramki. Yy, no tak jak trener powiedział, według mnie kluczowa tutaj rola była Sadajewa, który wszedł, dwie bramki strzelił, dał jedną asystę, także ten zawodnik zrobił na pewno tą różnicę.